Niniejsze nagranie powstało we współpracy z moimi patronami. Jeśli piszesz do szuflady albo masz ochotę spróbować swoich sił przed mikrofonem, nie czekaj, tylko dołącz do patronów Poczytane, by razem z nami tworzyć projekty takie jak ten. A tymczasem zapraszam do posłuchania. Robert E. Howard z cyklu o Solomonie Kane'ie. Grzechot kości.
Hej, właścicielu!
Krzyk ten przerwał zalegającą ciszę i rozszedł się po czarnej puszczy złowróżbnym echem.
To miejsce ma nieprzyjemny wygląd, coś mi się zdaje.
Dwóch mężczyzn stało przed leśną gospodą. Budynek był niski, długi i niespójny, zbudowany z ciężkich bali. Jego okna zostały solidnie zakratowane, a drzwi zamknięte. Ponad drzwiami widać było złowróżbny znak, rozszczepioną czaszkę. Drzwi owe rozwarły się powoli i wyjrzała z nich brodata twarz. Posiadacz tej brody zrobił krok wstecz i gestem zaprosił gości do wejścia. Niechętnym zdawało się gestem. Na stole jaśniała świeca, a w palenisku żarzył się ogień.
Wasze imiona.
Salomon Kane.
Rzekł krótko wyższy z mężczyzn.
Gaston l'Armone.
Przemówił szorstko drugi.
Ale co ci do tego?
Nieliczni przybysze zapuszczają się do Czarnej Puszczy.
Burknął gospodarz.
A zbójów wielu. Siądźcie przy tamtym stole, a ja przyniosę jedzenie.
Obaj mężczyźni usiedli jak ludzie, którzy podróżują daleko. Jeden był wysokim, chudym człowiekiem przybranym w pozbawiony piór kapelusz i posępne czarne odzienie, które podkreślało obraz chmurnej, bladej twarzy. Drugi należał do typu zupełnie odmiennego, przyozdobiony koronkami i ptasimi piórami, jakkolwiek jego elegancja ucierpiała cokolwiek od podróży. Był on przystojny w zuchwały sposób, a niespokojne oczy biegały w te i we w te, nigdy nie były nieruchome, ani przez moment.
Gospodarz postawił wino i jedzenie na grubo ciosanym stole, a potem stanął w oddaleniu wśród cieni, niczym ponury posąg. Jego oblicze, raz niejasno zaznaczone w półmroku, raz jasno zarysowane przez blask ognia, gdy ten skakał i migotał, zasłonięte było brodą, która zdawała się prawie zwierzęcej gęstości. Wielki nos zakrzywiał się nad tą brodą, a dwa czerwone oczka wpatrywały się w gości bez mrugnięcia.
Kim jesteś?
Zapytał nagle młodszy z mężczyzn.
Jestem gospodarzem karczmy pod rozszczepioną czaszką.
Ponuro odparł tamten. Jego ton zdawał się prowokować dociekającego, by pytał dalej.
Masz wielu gości?
Drążył Larmont.
Niewielu przybywa dwukrotnie.
Mruknął gospodarz. Kane drgnął i spojrzał wprost w te czerwone oczka, jak gdyby doszukiwał się w słowach gospodarza jakichś ukrytych znaczeń. Ogniste oczy zdały się rozszerzać i wtem gospodarz spuścił posępnie wzrok pod zimnym wejrzeniem Anglika.
Idę prosto do łóżka.
Rzekł oschle Kane, kończąc posiłek.
Muszę podjąć podróż, skoro świt.
I ja.
Dodał Francuz.
Gospodarzu, pokaż nam nasze komnaty.
Czarne cienie falowały na ścianach, gdy tych dwóch podążało za milczącym gospodarzem długim, ciemnym holem. Krępe, szerokie ciało ich przewodnika zdawało się rosnąć i zwiększać w świetle małej świeczki, którą niósł, rzucając za sobą długi, ponury cień. Zatrzymał się u jakichś drzwi, wskazując, że tam mają spać. Weszli. Gospodarz zapalił świecę od tej, którą niósł, a potem chwiejnie wycofał się tam, skąd przyszedł. W izbie mężczyźni popatrzyli po sobie. Jedyne umeblowanie pomieszczenia stanowiły dwie prycze, jedno czy dwa krzesła oraz ciężki stół.
Zobaczmy no, czy jest jakiś sposób, aby zawrzeć te drzwi.
Odezwał się Kane.
Nie podoba mi się wejrzenie naszego gospodarza.
Na drzwiach są skoble i mocowania na zasuwę,
Rzekł Gaston.
ale nie ma zasuwy.
Moglibyśmy połamać stół i użyć jako zasuwy jego kawałków.
Powiedział w zadumie Kane.
Mon Dieu.
Rzekł Larmont.
Jesteś bojaźliwy, monsieur.
Kane zmarszczył brwi.
Nie chciałbym zostać zamordowany we śnie.
Odrzekł mrukliwie.
Na mą wiarę.
Roześmiał się Francuz.
Samiśmy poznali się przypadkiem, zanim doścignąłem cię na leśnej drodze godzinę przed zachodem słońca, nie spotkaliśmy się nigdy.
Widziałem cię już gdzieś wcześniej.
Powiedział Kane.
Choć nie potrafię sobie teraz przypomnieć gdzie. Co do innych, przyjmuję, że każdy człowiek jest uczciwy, aż nie pokaże mi, że jest łotrem. Co więcej, sypiam lekko, z pistoletem w dłoni.
Francuz roześmiał się ponownie.
Zastanawiam się, monsieur, jak mogłeś zdecydować się na sen w jednym pomieszczeniu z nieznajomym? <laughs> W porządku, monsieur Angliku. Pójdźmy no i zabierzmy zasuwę z jakiegoś innego pokoju.
Wziąwszy świecę, wyszli na korytarz. Panowała całkowita cisza, a świeczka migotała w gęstym mroku paskudną czerwienią.
Nasz gospodarz nie mieje ni gości, ni sług.
Wymamrotał Solomon Kane.
Dziwna ta gospoda. Jakież jest jej miano, co? Te niemieckie słowa nie przychodzą mi łatwo. Rozszczepiona czaszka? Krwawe miano w rzeczy samej.
Spróbowali w pomieszczeniach sąsiadujących ze swoim, ale żadna zasuwa nie zwieńczyła ich poszukiwań. Wreszcie podeszli do ostatniej izby na końcu korytarza. Weszli. Była umeblowana tak jak reszta, z wyjątkiem tego, że drzwi opatrzone zostały małym, zakratowanym otworem i zamknięte z zewnątrz ciężkim ryglem, który umocowany był u jednego końca do framugi. Unieśli rygiel i zajrzeli do środka.
Powinno być tu okno na zewnątrz, ale nie ma.
Mruknął Kane.
Popatrz.
Podłoga ubrudzona była na ciemno. Ściany i prycza zostały miejscami porąbane, wielkie drzazgi odłupane.
Tu umierali ludzie.
Stwierdził Kane ponuro.
Czy tamto to nie zasuwa przymocowana do ściany?
Tak jest, ale przymocowana na dobre.
Rzekł, szarpiąc się z nią Francuz.
To...
Część ściany wysunęła się i Gaston wydał nagły krzyk. Ukazało się małe, tajemne pomieszczenie, a obaj mężczyźni pochylili się nad strasznym przedmiotem, który leżał na jego podłodze.
To szkielet człowieka.
Odezwał się Gaston.
I zobacz, jak jego kościste nogi przykute są do podłogi. Został tu uwięziony i umarł.
Nie.
Powiedział Kane.
Czaszka jest rozszczepiona. Myślę sobie, że nasz gospodarz ma ponury powód do nazywania swej piekielnej gospody. Ten człowiek, podobnie jak my, był bez wątpienia wędrowcem, który wpadł w ręce demona.
Możliwe.
Stwierdził Gaston beznamiętnie, zajęty daremną próbą zdjęcia wielkiego żelaznego pierścienia z nogi szkieletu.
Nie dawszy rady, wyciągnął szablę i w pokazie zadziwiającej siły przeciął łańcuch, który łączył pierścień na nodze z pierścieniem tkwiącym głęboko w belce podłogi.
Po cóż mu było przykuwać szkielet do podłogi?
Zdumiał się Francuz.
Morbleu, toż to marnowanie dobrego łańcucha. Teraz, monsieur,
Z ironią zwrócił się do kupki białych kości.
uwolniłem pana i możesz pan iść, dokąd zechcesz.
Skończże!
Głos Kane'a stał się głęboki.
Nic dobrego nie przyjdzie z wydrwienia zmarłych.
Zmarli powinni bronić się sami.
Zaśmiał się Larmont.
Ja wszak zabiję człowieka, który zabije mnie. Choćby mój trup miał wypłynąć spod czterdziestu sążni oceanu, by tego dokonać.
Kane skierował się w stronę drzwi prowadzących na zewnątrz, zamykając te do tajemnej izby za sobą. Nie spodobała mu się ta gadka pachnąca demonami i czarami, a jemu śpieszno było stanąć przed gospodarzem z oskarżeniem o winę. Gdy odwrócił się plecami do Francuza, poczuł na szyi dotyk zimnej stali i pojął, że u podstawy czaszki przyciśnięto mu wylot lufy pistoletu.
Nie ruszaj się, monsieur.
Głos brzmiał głęboko i jedwabiście.
Nie ruszaj się, albo rozbryznę twój niewielki umysł po izbie.
Purytanin, gotując się wewnątrz, stał z uniesionymi rękoma, podczas gdy Larmont wysuwał jego pistolety i ostrza z pochew.
Teraz możesz się odwrócić.
Rzekł Gaston, odstępując w tył. Kane popatrzył krzywo, posępnie na swego wytwornego towarzysza, który stał obecnie z odsłoniętą głową, z kapeluszem w jednej dłoni, w drugiej ważąc swój długi pistolet.
Gaston Rzeźnik.
Stwierdził Anglik posępnie.
Głupi byłem, żem zaufał Francuzowi. Szeroko działasz, morderco. Teraz się sobie przypominam, bez tego przeklętego kapelusza. Widziałem cię w Calais parę lat nazad.
Tak jest. I nie zobaczysz mnie już więcej. Co to było?
Szczury badające twój szkielet.
Rzekł Kane, obserwując zbója niczym jastrząb, czekając na jedno, najlżejsze wahnięcie czarnego wylotu lufy pistoletu.
Ten odgłos to był grzechot kości.
Całkiem możliwe.
Powiedział tamten.
Dobrze, monsieur Kane, wiem, że posiadasz przy sobie znaczną sumę. Zamyślałem poczekać, aż zaśniesz i wtedy cię zabić, ale sposobność nadarzyła się sama, więc z niej skorzystałem. Łatwo cię zwiodłem.
Nie myślałem, żem winien bać się człowieka, z którym łamałem chleb.
Powiedział Kane. W jego głosie pobrzmiewał ton narastającej zwolna furii. Zbój zaśmiał się cynicznie. Zmrużył oczy, gdy zaczął się cofać nieśpiesznie w stronę drzwi wyjściowych.
Mięśnie Kane'a napięły się bezwiednie. Zebrał się w sobie niczym olbrzymi wilk, mający już rzucić się do zabójczego skoku. Lecz ręka Gastona była jak skała i pistolet ani drgnął.
Po strzale nie będzie żadnych zabójczych skoków.
Oznajmił Gaston.
Stój spokojnie, monsieur. Widziałem już ludzi zabitych przez umierających i chcę uzyskać dość odległości między nami, aby wykluczyć taką możliwość. Na mą wiarę. Ja strzelę, ty rykniesz i zaatakujesz, ale umrzesz, zanim dosięgniesz mnie swymi gołymi rękami. A nasz gospodarz będzie miał kolejny szkielet w swej tajemnej wnęce. Tak będzie, o ile go sam nie zabiję. Ten głupiec mnie nie zna, ani ja jego. Co więcej...
Francuz znalazł się na progu, spoglądając z nad lufy. Świeca, którą postawili w niszy w ścianie, rzucała niesamowite, migoczące światło, które nie rozchodziło się poza próg. Wtedy, niosąc gwałtowną śmierć, z ciemności za plecami Gastona wynurzyła się potężna, niewyraźna postać, a błyszczące ostrze śmignęło w dół. Francuz opadł na kolana jak zarżnięty wół, a jego mózg wylał się z rozszczepionej czaszki. Nad nim górowała postać gospodarza. Widok szalony i przerażający, wciąż trzymającego kordelas, którym zabił zbója.
Ho, ho, ho!
Ryknął.
Tył!
Gdy Gaston padł, Kane skoczył naprzód, lecz gospodarz wetknął mu prosto w twarz długi pistolet, który trzymał w lewej dłoni.
Tył!
Powtórzył tygrysim rykiem i Kane wycofał się pod groźbą broni oraz wobec szaleństwa w czerwonych oczach. Anglik stał milczący. Skóra mu ścierpła, gdy wyczuł groźbę idącą dalej i bardziej obrzydliwą od tej, którą przedstawił Francuz. Było coś nieludzkiego w tym człowieku, który teraz kołysał się w przód i w tył, jak jakaś wielka leśna bestia, podczas gdy jego pozbawiony wesołości śmiech buchnął ponownie.
Gaston Rzeźnik.
Krzyknął, kopiąc trupa u swych stóp.
Ho, ho! Nasz dzielny brygant już nie zapoluje. Słyszałem o tym głupcu, co włóczy się po czarnej puszczy. Pragnął złota, a znalazł śmierć. Teraz twoje złoto będzie moje i więcej niż złoto. Zemsta!
Nie jestem twym nieprzyjacielem.
Przemówił spokojnie Kane.
Każdy człowiek jest mym nieprzyjacielem. Popatrz. Te ślady na mych nadgarstkach. Zobacz. Ślady na moich kostkach i głębokie na plecach. Pocałunek knuta. A głęboko w mym umyśle rany całych lat w zimnych, cichych celach, gdzie odbywałem karę za zbrodnię, której nie popełniłem.
Głos przeszedł w odrażający, groteskowy szloch. Kane nic nie odpowiedział. Mężczyzna ten nie był pierwszym, jakiego widział, którego umysł został zszargany pośród grozy strasznych kontynentalnych więzień.
Ale uciekłem.
Wrzask ten zabrzmiał triumfalnie.
I oto prowadzę wojnę przeciw wszystkim ludziom. Co to było?
Czyżby Kane dostrzegł w tych odrażających oczach przebłysk strachu?
Mój czarnoksiężnik grzechocze kośćmi.
Wyszeptał gospodarz, a potem roześmiał się szaleńczo.
Umierając poprzysiągł, że same jego kości uprzędą mi sieć śmierci. Przykułem zwłoki do podłogi i teraz głęboko w nocy słyszę, jak jego szkielet szczęka i grzechocze, jakby usiłował się wyzwolić. A ja się śmieję, śmieję. Ho, ho, ho! Jakże on tęskni za tym, żeby powstać i kroczyć tymi ciemnymi korytarzami, niby stara królowa śmierć, podczas gdy ja będę spał i zabić mnie we własnym łóżku.
Nagle jego szalone oczy rozjarzyły się obrzydliwie.
Byłeś w tajemnej izbie? Ty i ten martwy głupiec? Czy on rozmawiał z wami?
Kane wzdrygnął się wbrew sobie. Czy to szaleństwo? Czy naprawdę słyszał cichy grzechot kości, jak gdyby szkielet przemieszczał się nieznacznie? Kane wzruszył ramionami. Pewnie szczury ciągały zakurzone kości. Gospodarz roześmiał się znowu. Okrążył Kane'a, trzymając Anglika zawsze pod lufą i wolną ręką otworzył drzwi. Wewnątrz było całkowicie ciemno, także Kane nie był w stanie dostrzec nawet śladu kości na podłodze.
Wszyscy ludzie są mymi nieprzyjaciółmi.
Mamrotał gospodarz niespójnie na modłę szaleńca.
Czemu miałbym oszczędzić jakiegoś człowieka? Któż mi podał pomocną dłoń, gdy tkwiłem latami we wstrętnych lochach karczluch? I to za czyn nigdy niedowiedzony. Coś wtedy się stało w moim umyśle. Zrobiłem się jak wilk. Brat dla tych z czarnej puszczy, do których umknąłem, kiedy uciekłem. Ucztują one, moi bracia, na każdym, kto utknie w mojej gospodzie. Na wszystkich z wyjątkiem tego jednego, który teraz szczęka kośćmi, tego maga z Rosji. Chyba że przekroczy z powrotem czarne cienie, kiedy noc ogarnie cały świat i mnie zabije. Bo kto może zabić martwego? Obrałem jego kości i przykułem go. Jego czary nie były na tyle potężne, by uratować go przede mną. Ale wszyscy wiedzą, że martwy mag jest gorszy od żywego. Nie ruszaj się, Angliku. Twoje kości złożę w sekretnej izbie, obok tamtych, aby...
Wariat stał teraz częściowo na progu sekretnej izby, grożąc bronią Kane'owi. Nagle jakby runął w tył i zniknął w ciemności.
W tej samej chwili przygodny podmuch wiatru przemknął przez drzwi z korytarza na zewnątrz i zatrzasnął je za nim. Świeca na ścianie zamigotała i zgasła. Błądząc po omacku, dłonie Kane'a omiotły podłogę i odnalazły pistolet, a on sam wyprostował się, stając przodem do drzwi, za którymi zniknął wariat. Stał w całkowitej ciemności i ścięło mu krew, kiedy z tajemnej izby dobiegł odrażający, stłumiony wrzask przemieszany z suchym, strasznym grzechotem pozbawionych ciała kości. Potem zapadła cisza. Kane odszukał krzemień oraz stal i zapalił świecę. Następnie, trzymając ją w jednej, a pistolet w drugiej ręce, otworzył tajemne drzwi.
Wielki Boże!
Wymruczał, a na jego ciele wystąpił zimny pot.
To przekracza wszelkie pojęcie, a jednak to widzę. Zostały tu dotrzymane dwa przyrzeczenia, gdyż Gaston Rzeźnik przysiągł, że nawet po śmierci pomści swe zabójstwo, a to jego ręka dała wolność temu bezcielesnemu potworowi. A ten
Gospodarz rozszczepionej czaszki leżał bez życia na podłodze tajemnej izby ze zwierzęcą twarzą zastygłą w grymasie panicznego strachu. Głęboko w jego złamanym karku tkwiły zanurzone nagie kości dłoni szkieletu czarnoksiężnika.